Dzień szósty. Podziwem przejęci rozważamy, o święta Rito, Twe życie, które było jakby ciągłą modlitwą. Ciało Twe umartwiałaś postami, krótkie chwile snu spędzałaś na twardym posłaniu. Wszystkie umartwienia czyniłaś dla zwalczenia pożądliwości. My postępujemy często zupełnie przeciwnie. Zamiast uciekać się do modlitwy i pokuty, szukamy uciech, które nas odwracają od Boga. Dziś jednak, uznając za konieczną potrzebę pokuty i modlitwy, błagamy Cię, o święta Rito, abyśmy walcząc z naszymi wadami, wyrzekli się ich na zawsze i stali się godnymi cieszyć się wraz z Tobą szczęściem wiecznym w niebie. Uproś nam również łaskę, o którą teraz prosimy.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Obdarzyłeś, Panie, służebnicę Twoją Ritę znakiem miłości i męki Twojej.
Kyrie eleison, Chryste eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami, Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami, Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami, Święta Trójco jedyny Boże, zmiłuj się nad nami, Święta Maryjo, Matko dobrej Rady, módl się za nami, Święty Józefie, módl się za nami, Święty Augustynie, módl się za nami, Święta Moniko, módl się za nami, Święta Rito, módl się za nami, orędowniczko w sytuacjach beznadziejnych, módl się za nami, pocieszycielko zasmuconych, módl się za nami, obrono i ucieczko opuszczonych, módl się za nami, wierna orędowniczko we wszystkich potrzebach, módl się za nami, przykładzie łagodności i pokory, módl się za nami, wzorze posłuszeństwa i wyrzeczenia, módl się za nami, wzorze cierpliwości i oddania się Bogu, módl się za nami, ozdobo zakonu augustiańskiego, módl się za Różo miłości, módl się za nami. Miłośnico Jezusa ukrzyżowanego, módl się za nami. Oblubienico Jezusa cierpiącego, módl się za nami. Święta Rito cierniem z korony Chrystusa zraniona, módl się za nami. Święta Rito raną na czole ozdobiona, módl się za nami. Święta Rito pełna ufności w opatrzność Bożą, módl się za nami. Święta Rito w pełni Bogu poświęcona, módl się za nami. Święta Rito potężna orędowniczko u Jezusa, módl się za nami. Święta Rito cudami przez Boga wsławiona, módl się za nami. Święta Rito zawsze przez Boga wysłuchana, módl się za nami, abyśmy wyrzekli się miłości własnej. Uproś nam, święta Rito, abyśmy ćwiczyli się w pokorze. Uproś nam, święta Rito, abyśmy nasz krzyż cierpliwie nieśli. Uproś nam, święta Rito, abyśmy Boga ponad wszystko kochali. Uproś nam, święta Rito, abyśmy Jego wolę zawsze wypełniali. Uproś nam, święta Rito, abyśmy naszym winowajcom chętnie wybaczali. Uproś nam, święta Rito, abyśmy bliźnich jak samych siebie kochali. Uproś nam, święta Rito, abyśmy Twoje cnoty naśladowali.
Uproś nam, święta Rito, we wszystkich prośbach, wspomagaj nas, święta Rito, we wszystkich niebezpieczeństwach. Wspomagaj nas, święta Rito, we wszystkich potrzebach i uciskach. Wspomagaj nas, święta Rito, w każdym smutku i przeciwności. Wspomagaj nas, święta Rito, w krzyżu i cierpieniu. Wspomagaj nas, święta Rito, w godzinie śmierci. Wspomagaj nas, święta Rito, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami.
Módl się za nami, święta Rito.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.